Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Testujemy akumulatory w markecie. Oczywiście to jest bardziej zabawa niż profesjonalny test, bo normalnie to trzeba byłoby zmierzyć gęstość. No ale popatrzmy, co pokazuje Konnwei. Taką centrę sprawdzałem w innym hipermarkecie. Nie ma tu wybitego numeru. Jedne mają, jedne nie mają, nie wiem, o co chodzi. pięć sześćdziesiąt dziewięć. Słabiutko bym powiedział. dziewięćdziesiąt osiem procent naładowania. dwanaście sześćdziesiąt jeden. Sprawdźmy centrę Futurę. sześćdziesiąt cztery. Nie nadaje się pod start-stop. cztery pięćdziesiąt pięć rezystancji, dziewięćdziesiąt cztery procent sprawności, dziewięćdziesiąt osiem procent naładowania. Futura setka. No ciekawa sprawa. cztery przecinek jeden z rezystancji, czyli wydawałoby się, że całkiem dobrze, a sprawność tylko siedemdziesiąt sześć procent poprzez słabe naładowanie. dwanaście dwadzieścia sześć. czterdzieści trzy procent naładowania. Teraz pytanie, czy kupno takiego akumulatora, mało popularny, to pewnie leży długo. Chociaż nie wiem, może się mylę. Może świeża dostawa. Czy kupno takiego akumulatora to ryzyko? Basic by Centra. sześćdziesiąt pięć.
Rezystancja dwanaście przecinek dwa, czterdzieści jeden procent, jedenaście dziewięćdziesiąt jeden. Naładowanie zero. Czy to możliwe? Zrobimy jeszcze raz. To samo. Kaput. No to słuchajcie, ciekaw jestem, jak ktoś to kupi i przywiezie do domu. czterysta szesnaście złotych. No to sprawdźmy też Basic obok sztukę. trzysta sześćdziesiąt siedem złotych. pięćdziesiąt pięć. sześć siedemdziesiąt osiem. Rezystancja osiemdziesiąt osiem procent sprawności. Naładowanie dziewięćdziesiąt osiem procent. No trochę lepiej niż ta sztuka obok, no ale czy byście coś takiego kupili? sześćdziesiąt Centra Plus. pięć dziewiętnaście rezystancji. dziewięćdziesiąt osiem procent sprawności, dziewięćdziesiąt osiem procent naładowania. No trzeba uważać. Jak widzieliście, niektóre centry w hipermarkecie wyglądały bardzo ładnie. To chyba w poprzednim teście. trzy osiemdziesiąt chyba rezystancji. Dzięki. Trzymajcie się.